Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło gościć Was na kanale Flavour Design. Dzisiaj mam dla Was etui nie byle jakie. Etui Tech-Protect, czyli niejednokrotnie polecane już przeze mnie Wam naszej marki własnej. Mm, Etui Shellbox Waterproof. Etui naprawdę, naprawdę odporne na wiele. Pokazywałem Wam już różne case'y na, na tym kanale i zazwyczaj, nawet jeżeli mówiłem o ich ogromnych właściwościach ochronnych, to zwracałem Waszą szczególną uwagę na jedną rzecz. Żadno z nich nie było tak naprawdę w pełni pyłoszczelne, a tym bardziej wodoszczelne. Tutaj natomiast mamy etui, które otrzymuje certyfikat I P sześćdziesiąt osiem oraz Military Standard osiemset dziesięć G, czyli dwa najpopularniejsze tak naprawdę certyfikaty, jeżeli chodzi o taką kompleksową ochronę. Military Standard to jest po prostu upadek z około półtora metra, czyli takie klasyczne upuszczenie na przykład po prostu z rąk telefonu na twardą powierzchnię. Przed tym będzie nam takie etui telefon chronić, ale nie to tutaj jest gwoździem programu. Najistotniejszy jest drugi certyfikat, czyli I P sześćdziesiąt osiem. Co to oznacza? Szóstka to całkowita pyłoszczelność, ósemka to całkowita odporność na długotrwałe zanurzenie. Nie jestem w stanie Wam doprecyzować dokładnie, jak bardzo długie. To zależy od bardzo wielu czynników, jak to, jakiego, jaka będzie dokładnie głębokość, bo rozmawiamy tutaj no, o jednak case'ie, z którym nie, nie można schodzić na wiele, wiele metrów pod wodę. To jakby też trzeba o tym pamiętać. Długotrwałe zanurzenie, rozmawiamy tutaj o raczej takich sytuacjach też metr, półtora pod wodę tak naprawdę, czyli sytuacjach basenowych. To nie jest sprzęt do nurkowania. Pamiętajcie o tym. To nie do tego służy. Znaczy możecie sobie zanurkować w basenie i zrobić zdjęcie podwodne, ale to dosłownie na tych najlepiej kilkudziesięciu centymetrach. Nie na pięć, sześć, siedem metrów w dół, bo raczej nie będzie miało prawa wytrzymać już ciśnienia gdzieś na takich głębokościach. Także basen ok, kąpiel w morzu ok, ale tak z, z rurką, a nie z butlą. Na tej zasadzie. Ale tak poza tym, to jak najbardziej, jak najbardziej. Tutaj mamy case, który będzie w stu procentach chronił wasz telefon przed pyłem i przed wodą.
I co mamy w zestawie? Dostajemy taki kluczyk śmieszny do otwierania etui, ponieważ to jak się wszystko zassie, to rzeczywiście byłoby ciężko bez tego otworzyć. Paseczek, no, który może się przydać, zwłaszcza jeżeli chcielibyśmy z tym rzeczywiście pływać, to warto to mieć na nadgarstku. Oraz ściereczkę z mikrofibry, żeby sobie dokładnie telefon oczyścić po prostu ze wszystkich paprochów, zanim włożymy go do środka. I warto to zrobić, no bo tutaj zamykamy telefon szczelnie, dociskamy dosyć mocno to wszystko do siebie, więc jeżeli zostanie nam gdzieś trochę, e, trochę jakiegoś pyłu, jakiegoś, nie daj Boże, piachu, no to po prostu też porysujemy sobie obudowę pomimo tak bardzo ochronnego etui. Dlatego ja teraz na przykład wykonam właśnie taką czynność na, na przykładowym urządzeniu, którego użyjemy do tego, żeby sobie obejrzeć, jak to etui wygląda. Także przecieramy i co? Zdejmujemy sobie zabezpieczenia. E, Protektor idzie precz i mamy tutaj poliwęglanową szybkę e, i wszystko, jak widzicie, uszczelnione ładnie również w środku. E, Złącze ładowania jest pod zaślepką, głośniki za membranami. Tutaj takie widać białe, białe membranki wklejone do środka. Także nawet jeżeli to, pomimo że jest dostęp do głośników, to jest dalej zachowana wodoszczelność. Mm, Także o to się nie musimy martwić, a złącze naprawdę fajną uszczelką, znowu złącze ładowania oczywiście, zamykane fajną uszczelką, która siedzi tutaj mocno i jest no, podwójna, podwójna uszczelka, ciężko wchodząca, fajnie to się wszystko zapina, naprawdę, naprawdę nie głupia rzecz. Folia oczywiście, ta, którą mamy tutaj na ekran, ona w pełni będzie przenosić dotyk do urządzenia. Rzecz jasna, nie ma wycięcia na głośnik. Także, jeżeli będziecie prowadzić w tym etui rozmowy, co nie jest niewykonalne, no to są dwie opcje. A może nawet więcej. Bluetooth i słuchawki bezprzewodowe. Druga opcja, tryb głośno mówiący, ponieważ wbrew pozorom lepszy dostęp jest do tych głośniczków poprzez membranki niż do tego głośnika, który jest po prostu za poliwęglanem. Będziemy słyszeć w ten sposób, natomiast będziemy słyszeć zdecydowanie ciszej. Jest to ceną, którą płacimy za to, że etui ma po prostu I P sześćdziesiąt osiem. No nie da się, <laughs> nie da się zostawić tych elementów, które mogą być tak newralgiczne właśnie jak głośniczki. No zwłaszcza jeżeli na przykład mamy do czynienia z telefonem, który żadnego standardu nie ma. Oczywiście są urządzenia, które same w sobie posiadają standard zabezpieczeń przed pyłem i przed wilgocią. Natomiast jeśli nasze urządzenie takiego nie ma, no to oczywistym jest fakt, że etui, które taki certyfikat posiada, samo w sobie musi zapewniać tą ochronę. Żeby zapewnić sobie jak największy komfort użytkowania, to też jeszcze zaraz pokażę, tutaj warto zostawić sobie to otwarte podczas zakładania i na koniec wypchnąć całe powietrze jeszcze przez złącze, które mogłoby się tutaj zebrać. Natomiast ja widzę, że tutaj nie mam żadnych pęcherzy powietrza. Ekran jest ładny, gładki, nic się tutaj nie zebrało, mm, dlatego powinno być wszystko w porządku. Gdyby jednak przydarzyło się Wam tutaj jakiś taki pęcherz powietrza gdzieś złapać, no to należy go po prostu wypchnąć tutaj przez <laughs> jakby złącze ładowania. Przez mem- membranki mogą nie przepuścić, ale jeżeli to będzie otwarte, to to powietrze sobie po prostu wypchniemy. I tyle. Potem zostaje nam założyć drugą część. Tutaj, jak widzicie, dookoła wszędzie też jest kawał uszczelki. I to spina się piekielnie, piekielnie mocno. E, dlatego warto tutaj podociskać to wszystko też uważnie, tak żeby przypadkiem nie zostawić sobie jakichś e, pustych przestrzeni, no bo to oczywiście nam uniemożliwi osiągnięcie pełnej wodoszczelności. Jeżeli natomiast jesteśmy pewni, że wszystko tutaj zeszło się ze sobą ładnie, to w tym momencie właśnie osiągnęliśmy ową pyłoszczelność. A teraz o kilku rzeczach, które są jeszcze istotne, bo w tym momencie mamy etui, które <laughs> ma I P sześćdziesiąt osiem i militarny standard, jeżeli chodzi o ochronę przed upadkami. I ono wcale nie jest takie duże. Ono wcale nie jest takie grube, ono wcale nie jest takie masywne. Mamy tutaj dookoła bardzo fajny, e, na warstwie poliwęglanu taki bumper, zderzaczek z elastycznego T P U, czyli termoplastycznego poliuretanu, który będzie właśnie gwarantował tą absorpcję siły uderzenia. Po prostu jest to elastyczny materiał. Mamy przyciski, które przeniesione są całkiem nieźle, dobrze wyczuwalne pod palcem. Czuć kliknięcie, jest trochę ciężej, no ale rozmawiamy o w pełni szczelnym etui. Dlatego gdyby w ogóle nie było ciężej, to bym się zdziwił, ale jest nieźle. Nawet tutaj ten przełącznik też czuć, jak klika, wszystko jest ok. Wszystko naprawdę fajnie działa. Mamy właśnie ten uchwyt na smyczkę, możemy sobie ten paseczek oczywiście też przepiąć tutaj łatwo. Tak jak powiedziałem, w przypadku takiego case'u, no powiedziałbym właśnie do zadań specjalnych na pewno warto zrobić, żeby jeszcze dodatkowo sobie pomóc właśnie w takich przypadkach jak e, chociażby właśnie pływanie, basen i tak dalej. Bo to, co wspomniałem przed, na samym początku, Tak, basen i to nawet pod wodą, nie tylko zachlapania, ale do jakichś rozsądnych głębokości. Dlatego gdyby to poleciało wam na przykład podczas pływania, załóżmy gdzieś sobie już w jeziorze, a nie w basenie, gdzie jest na przykład dwa, dwa i pół metra, tylko poleciało sobie na pięć metrów, no to podejrzewam, że raczej zabezpieczenia mogłyby prędzej niż później puścić. No po prostu to nie jest, tak jak powiedziałem, sprzęt nurkowy. To jest sprzęt turystyczny, sprzęt rekreacyjny, sprzęt, który ma wam zapewnić spokojną głowę na urlopie najzwyczajniej w świecie. Nie sprzęt, w którym możecie, no właśnie, na przykład rozwijać swoją pasję nurkowania z butlą. No i co? I całkiem fajnie wykonane przy okazji to wszystko jest. Nie wpływa, tak jak powiedziałem, ujemnie na ergonomię, ponieważ do wszystkiego mamy dostęp. Nawet aparat za szybką schowany. No, nie jestem w stanie wam obiecać, że zdjęcia robione przez poliwęglanową szybkę będą równie ładne, co bez tej szybki, ale możemy zrobić zdjęcia, tak jak znowu, pod wodą i nic się nie stanie. Chwyt jest bardzo fajny, etui bardzo dobrze leży w dłoni, trzyma się to wszystko wygodnie, trzyma się fajnie. Naprawdę, naprawdę niegłupia rzecz. E, niegłupio też wyceniona, bo to jest, tak jak wspomniałem na początku, Tech-Protect, czyli nasza marka własna. Dbamy o to, żeby nasze rzeczy miały sensowne nie tylko wykonanie, nie tylko funkcjonalność, ale też po prostu ceny. Także nie szalejemy, nie szarżujemy. To jest etui, które ma cenę, która jest bardzo adekwatna do tego, czym to jest. A jest super pancernym, super funkcjonalnym case'em, który serdecznie polecam wam, zwłaszcza teraz. Ja nagrywam to w lipcu, sezon urlopowy, także jak znalazł. Jeżeli właśnie też szukacie czegoś takiego, bo zamierzacie e, wyjechać gdzieś, planujecie sobie wypoczynek nad wodą, fantastyczne rozwiązanie. Nie trzeba się martwić, że telefon wpadnie nam do wody, telefon się zachlapie i z, no, to takie przypadki potrafią zepsuć urlop, tak? Zostajemy bez telefonu, którym jednocześnie mieliśmy zdjęcia, masę kontaktów i którym w ogóle zamierzaliśmy płacić, nie? No, byłoby przykro. To może być lepsze ubezpieczenie wakacyjne niż to, które wykupicie w biurze podróży. Żarcik taki oczywiście, ale uważam, że w tym żarcie jest sporo racji. Bez telefonu w dzisiejszych czasach jesteśmy jak bez ręki. Dlatego tego typu poziom zabezpieczeń naprawdę gwarantuje nam święty spokój. Dlatego ja serdecznie polecam. Mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was tym produktem. Jeżeli tak, to jest mi bardzo, bardzo miło. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.